Siemaneczko, witamy w kolejnym odcinku rozpakowywania paczuszek. Dzisiaj mamy następną. Brzydka pogoda może potrafi nam, poprawi nam nastrój, co?
Tak.
To co, lecimy. Co my tu mamy dzisiaj? W pierwszej kolejności
Tak.
troszeczkę pogniecione, zobaczymy, później będziemy sprawdzać, ewentualnie reklamację składać. To jest, proszę Państwa, fan. Dużo będzie fanu. Zakłada się na szyję i leci wiaterek. Gdzie to się włącza?
Ja fajna na pewno.
Później będziemy to patrzeć. Proszę bardzo, zakładamy. <laughs> Kolejna rzecz, proszę Państwa, tutaj. To jest, e, wymyśliłem sobie takie coś, bo zawsze tego chomisia puszczamy, a potem trzeba go szukać. Tu jest taka wielka klatka, w której będzie mógł się poruszać swobodnie, nawet po dworze. Zamkniemy go i troszeczkę chyci świeżego powietrza. Proszę. Nawet tu i cyk. Sam się rozkłada.
O ja, jak dużo tego miejsca.
O, proszę. Wielka, duża siata na chomisia, tudzież na inne zwierzątko.
Wow!
Tutaj mamy...
Jakie duże!
O, tutaj do mamusi specjalne, bo to ty lubisz składać takie rzeczy, co nie?
Wkładamy chomika?
Kolejna rzecz, kolejna rzecz. Dobra, kochani, tutaj mamy chyba domek dla chomisia. Trzeba będzie go sobie złożyć. Jest instrukcja, jest wszystko. Będziemy składać, bo już ten, ten nasz się troszeczkę rozlatuje. O, tu jeszcze ten baterii, ten ładowarka.
A to ten.
Kolejna rzecz. Kolejna rzecz to są bardzo mocne rzepy, które się przydadzą. Miałem tu zamiar sobie do butów zamontować, bo tam już buty troszeczkę nie dają rady, ale zobaczymy, co tam to wszystko wyjdzie. Proszę, tutaj co mamy. O! Masz następną do kolekcji. To jest pozytywka. Kręć. Różowa pantera. <laughs> I lecimy następną rzecz. Następna rzecz. Ładowarka do szybkiego ładowania. Z trzema wyjściami U S B A i C. Zobaczymy, jak się spisze. I jeszcze jedna ostatnia rzecz. Mm. Tutaj są ultrafioletowe długopisy. Sztuk dwie. Będziemy szukać bursztynu z wujkiem Damianem. <laughs> Zobaczmy, czy działa. A co?
Hasa, hasa.
No elegancko. O, jest ultrafiolecik, proszę Państwa.
A bursztyny się świecą w tym.
Tak, w ultrafiolecie będzie łatwo je znaleźć. Także niedługo, o, można sobie zawiesić na sznureczku, nie zgubisz. Mamy dwa długo, dwa długopisiki, elegancko, no.
Myślałam, że to jakieś słuchawki czy coś takie. O.
<laughs> No i na chwilę obecną to było już wszystko. Spotkamy się przy następnej paczce. Może uda nam się wtedy złożyć ten domek dla chomisia i pokażemy Wam przy następnym odcinku.
Dom? Tak.
Także witamy, żegnamy serdecznie do, do kolejnego.
Pa. Pa.